Wyobraź sobie, że każdego ranka musisz się uśmiechnąć. Nie dlatego, że masz dobry humor, ale bo tak każe państwo. To nie żart, to historia. Związek Radziecki, lata 30. XX wieku. W jednym z zakładów pracy wprowadzono program szczęścia socjalistycznego. Każdy pracownik musiał okazywać radość bez względu na nastrój. Obowiązkowy uśmiech na porannym apelu. I najlepiej śmiech. Kto się nie śmiał, dostawał ostrzeżenie. Kto powtarzał przewinienie, trafiał na obserwację ideologiczną. Absurd? Nawet instruktorzy uczyli, jak śmiać się głośno i przekonująco. Ale śmiech wymuszony to nieszczęście. To strach ubrany w zęby. Program upadł cicho, bez fanfar, bez śmiechu. Pracownicy mówili potem, że te poranki były najcięższe, bo musieli udawać emocje. Historia pokazuje, że nawet radość może stać się narzędziem władzy. Uśmiech, którego żąda władza, to grymas. Czy można zmusić człowieka do szczęścia? A może właśnie wtedy traci się to, co w nim najbardziej ludzkie? Zostaw łapkę w górę, jeśli uważasz, że prawdziwa radość nie powinna być regulowana ustawą. Podziel się w komentarzu. Czy widzisz podobne absurdy we współczesnym świecie? Subskrybuj, bo w przyszłym tygodniu pokażę Ci, jak zakazano leworęczności.